Olga Lipińska, Jeszcze słychać śmiech. To najnowszy zbiór felietonów znanej reżyserki i scenarzystki, autorki popularnych programów kabaretowych. Tak jak poprzednie z tomików Mój pamiętnik potoczny oraz Co by tu jeszcze, ukazywały się one w czasopiśmie Twój styl, a chronologicznie obejmują kolejne lata 2009-2013. Wybrane teksty zawierają zarówno jej krytyczny komentarz do wydarzeń życia codziennego, sytuacji politycznej w kraju i zmian obyczajowych, jak dygresje na temat życia prywatnego autorki w Warszawie i mazurskich krzyżach, a także wspomnienia z jej pierwszych wyjazdów na Mazury z przyjaciółmi z STS-u oraz ze współpracy nad kabaretem ze znakomitymi aktorami, w tym Janem Kobuszewskim, Januszem Gajosem czy Barbarą Wrzesińską. Z właściwym sobie przekornym poczuciem humoru, z elementami satyry i ironii, nierzadko ciętym językiem, Olga Lipińska pisze o braku profesjonalizmu wśród dziennikarzy telewizyjnych, o ignorancji współczesnej młodzieży i powszechnym upadku kultury oraz o smutnym kształcie polskiej demokracji, przez wielu uosabianej z anarchią i warcholstwem. Teksty okraszone licznymi anegdotami, wzbogacone fotografiami będą ciekawą lekturą dla czytelników jej felietonów oraz publicystyki społeczno-kulturalnej o charakterze satyryczno-rozrywkowym.
Ed Macy, pilot Apacha. Macy to pilot należący do elity brytyjskiego lotnictwa wojskowego. W swojej książce wspomina służbę podczas wojny w Afganistanie. To autobiografia utrzymana w stylistyce dynamicznego reportażu z pola walki. Macy opisuje mordercze treningi i drogę do zdobycia tytułu pilota śmigłowca Apache, jednej z najtrudniejszych, najbardziej wymagających funkcji bojowych. Wspomina kolejne misje walki z talibami. Jego relacja dotycząca pełnionych w Afganistanie zadań przypomina trzymające w napięciu fabuły akcji. W pamięć zapada szczególnie jedno z nich, gdy Macy brał udział w udanej, ale bardzo ryzykownej misji poszukiwania zaginionego w walce brytyjskiego żołnierza, który został zabity w wyniku przypadkowego bratobójczego ostrzału.
Mocna, męska lektura, po którą sięgną czytelnicy zainteresowani militariami i współczesnymi konfliktami wojennymi. Książka pełna jest technicznych informacji na temat wyposażenia brytyjskich wojsk lotniczych, zawiera mapy i rysunki techniczne śmigłowca Apache. Jest tu także słowniczek pojęć oraz zdjęcia.
I William Mann, Barbara Streisand, Cudowna dziewczyna. Jest to zbeletryzowana biografia znakomitej amerykańskiej piosenkarki i aktorki, zdobywczyni 15 nagród Grammy i 2 Oscarów. Autorem książki jest amerykański pisarz, nowelista, biograf hollywoodzkich gwiazd. Bazując na bogatej literaturze źródłowej oraz licznych wywiadach przeprowadzonych z ludźmi, którzy znali Streisand w latach 60., kiedy rozpoczynała swoją artystyczną karierę, koncentruje się on na opisaniu pierwszych 5 lat, 1960-64, w ciągu których jako młoda dziewczyna bez koneksji, pieniędzy i oparcia w rodzinie zdołała osiągnąć status gwiazdy. Opowieść o blaskach i cieniach jej sławy autor rozpoczyna od ucieczki 17-letniej Streisand z Brooklynu na Manhattan, gdzie pracuje jako urzędniczka i bileterka teatralna, pobiera naukę sztuki aktorskiej od uznanego aktora Alana Millera w zamian za opiekę nad jego dziećmi oraz występuje z recitalami w nocnym klubie Bonsoir, gdzie publiczność docenia jej talent muzyczny i gdzie dostrzega ją jej przyszły menedżer. Biografię zamyka opis broadwayowskiej premiery słynnego musicalu Zabawna dziewczyna, w którym zagrała główną rolę, za którą w późniejszej wersji filmowej w Hollywood otrzyma Oscara. Ukazując kulisy narodzin artystycznej kariery Barbary Streisand, autor opisuje też jej barwną, ekscentryczną osobowość, oryginalny styl ubierania się, makijażu, w tym upodobanie do bardzo długich w porywach 7-centymetrowych paznokci. Odsłania wiele szczegółów z jej życia prywatnego, w tym niełatwe relacje z matką oraz romanse i związki z mężczyznami. Odtwarza też klimat lat 60. w Nowym Jorku i przypomina ówczesne sposoby promocji i reklamy artystów. Biografia jest niesłychanie obszerna i szczegółowa, czyta się ją jak powieść. Jest w niej sporo dialogów, wprawdzie oznaczonych cudzysłowem, gdyż zaczerpniętych ze źródeł i z wywiadów, ale nie ujętych w przypisach, których zabrakło w polskiej wersji książki, podobnie jak w bibliografii. Książkę uzupełniają fotografie, z przyjemnością sięgną po nią na pewno fani muzyki rozrywkowej i wielbiciele talentu muzyczno-aktorskiego artystki.
Katie Matthews, Wszystko pamiętam, tatusiu. Kolejny tom serii Skrzywdzone, przedstawiającej prawdziwe historie dziecięcych ofiar fizycznej i psychicznej przemocy. Poprzednio Mamusiu, tatusiu, za co mnie tak nienawidzisz, Casey Watson na 20. przeglądzie w tym roku. To spisane w celach autoterapeutycznych, ale też jako apel do wszystkich doświadczających przemocy o ujawnianie jej i występowanie przeciwko sprawcom, wspomnienia ponad 40-letniej obecnie kobiety w dzieciństwie maltretowanej i wykorzystywanej seksualnie, nie tylko przez ojca, poza domem powszechnie cenionego biznesmena, ale też i jego znajomych. Autorka nie bez emocji, ale unikając i patosu, i ckliwości, opowiada o tym, jak przeżycia z dzieciństwa, zarówno dobrze zapamiętane znęcania się, jak i wyparte ze świadomości, a wracające w postaci nocnych koszmarów molestowania, wpłynęły na jej dorosłe życie i o jeszcze niezakończonym procesie odzyskiwania kontroli nad nim i poczucia własnej wartości. Relacja szokująca w treści jest zdecydowanie bardziej stonowana w formie niż reklamujące ją egzaltowane notki okładkowe. Lektura dla zainteresowanych tematem.
Henryk Mąka, Nasi w tropikach. Jest to zbiór 26 relacji z podróży odbytych przez autora przede wszystkim statkami pływającymi pod polską banderą. Relacje te dotyczą krajów uznawanych za egzotyczne. W polu zainteresowania znalazła się więc Afryka, Daleki Wschód, wyspy Oceanii i kilka krajów Ameryki Południowej. Choć Mąka w wyraźny sposób nie datuje swoich podróży, to jednak z kontekstu wynika, że miały one miejsce 20, 30 czy nawet 40 lat temu. Zamieszczone w tej książce teksty są niestety dość banalne. Nie przykuwają uwagi czytelnika ani formą, ani też wnikliwością spostrzeżeń autora. Często rażą prostym powtarzaniem czysto encyklopedycznych informacji. Mące bardzo daleko do takich mistrzów reportażu podróżniczego jak choćby Kazimierz Dziewanowski czy Wojciech Giełżyński, by wymienić tylko dwóch autorów starszej generacji. Niekiedy odnosi się więc wrażenie, że na podstawie różnych lektur można by z powodzeniem napisać niejeden z tych tekstów, nie ruszając się z kraju. Wspólnym leitmotivem wszystkich relacji są spotkania autora z rodakami. Przeważnie są to osoby należące do pokolenia wojennego, które nie wróciły już po zakończeniu II wojny światowej do Polski. Temat więc zdawałoby się ciekawy. Trudno jednak oprzeć się wrażeniu, że uwarunkowania cenzuralne minionej epoki, to znaczy czas odbywania tych podróży, a zapewne i spisywania relacji z nich, Zaważył na swoistej ich poprawności politycznej, oczywiście rodem z PRL-u. Niewiele tu zmienia wzbogacenie tekstów o pewien background historyczny, przypomnienie dokonań podróżniczych, badawczych czy inżynierskich takich postaci jak hrabia Maurycy Beniowski, Ernest Malinowski czy Stefan Scholz-Rogoziński. Nie jest to zatem książka godna szczególnego polecenia. Pozycja została wyposażona w zdjęcia czarno-białe i kolorowe.